Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo się cieszę, że dzisiaj właśnie tą drogą mogę przekazać Wam jak najserdeczniejsze pozdrowienia od wszystkich organizatorów, zarówno Dni Skupienia, czy nabożeństw pompejańskich na Kaplicówce. Chcę Wam jak najpiękniej podziękować za Wasze zaangażowanie. Zaangażowanie świeckich apostołów Dobrej Śmierci i Was, którzy tak wiernie służycie Maryi modlitwie różańcowej, którzy krzewicie nowennę pompejańską, która dotarła między innymi poprzez Was do wszystkich zakątków całego świata. Tą nowenną ludzie rozwiązują naprawdę nabrzmiałe problemy, swoje rodzinne, osobiste. Tą nowenną na pewno każdy z Was doświadczył, rozwiązuje i swoje sprawy, które wydaje się czasem po ludzku nie do rozwiązania. Dziękuję Wam również za to, że nie straszne Wam jest jechać, bo przecież jesteśmy już tam, teraz będziemy po raz 40, jechać na nocne czuwanie do Łagiewnik, aby upraszać zbawienie wszystkim umierającym, tym, którzy do końca walczą z Bogiem. Bo to dzięki Waszym modlitwom Maryja jeszcze spod bram piekła wycofuje tych umierających, aby mogli radować się życiem wiecznym w Królestwie Boga. Chciałam Wam jeszcze tak bardzo też pięknie podziękować za to, za to Wasze serce wrażliwe, za to, że wspieracie tam na Madagaskarze, wspieracie dzieci, finansowo wspieracie dzieci i w Kamerunie. To dzięki Wam te dzieci mogą chodzić do szkoły, uczyć się, edukować. To dzięki Wam może ten kraj, jeden drugi w przyszłości może się lepiej rozwijać dzięki temu, że będzie miał swoich wyuczonych ludzi. Tak wiele byłoby podziękowań, ale myślę, że bardzo wzięliście sobie do serca słowa Jana Pawła II, że modlitwą, a szczególnie modlitwą różańcową, możemy rozwiązać nie tylko nabrzmiałe problemy społeczne, polityczne, ale nasze rodzinne, nasze osobiste. I idźmy za tym ciosem. Dziękuję Wam, że odpowiadacie zawsze na wezwanie. Módlcie się za kapłanów. Dziękuję Wam, bo tak wiele z Was podejmuje modlitwę nowenno-pompejańską za kapłanów. Ta modlitwa ich uświęca. To jest tak bardzo ważne. Bez kapłanów nasze spotykanie się, nasz Kościół byłby tylko pustym budynkiem. Módlmy się. Maria tak bardzo woła w swoich orędziach. Módlcie się, módlcie się, módlcie się za kapłanów. Bądźcie wierni tej modlitwie różańcowej za kapłanów. Chcę Wam jeszcze podziękować, że to Wy tu na Kaplicówce stworzyliście nową historię tego miejsca. Jest rok wiary. Maryja jakże potrzebuje dalej świeckich apostołów, aby docierali do ludzi, którzy odrzucili Bożą miłość, aby dotrzeć do ludzi, którzy gardzą zbawieniem, aby dotrzeć do ludzi, którzy szydzą z ewangelicznych ostrzeżeń Chrystusa. Twórzmy, zapraszajmy do wspólnoty nowych ludzi. Twórzmy coraz większe wspólnoty, abyśmy w tym roku wiary naprawdę przyczynili się do wzrostu wiary w naszych rodzinach, w naszych środowiskach, w miejscu pracy, w naszym narodzie. No cóż, jest już styczeń 2013 rok. Chcę Wam życzyć i sobie, abyśmy byli bardzo konkretni w miłości do Jezusa i Jego Matki. Abyśmy dążyli do świętości, abyśmy byli bogaci Bogiem w wymiarze łask. I życzyć sobie, aby Duch Święty ożywiał nasze decyzje. Tak bardzo Was kocham i życzę, abyście tak dalej gorliwie apostołowali w tym dziele, które jest tak ważne, bo jak powiedział jeden z papieży, Nie ma w hierarchii stowarzyszeń tak ważnego stowarzyszenia jak Stowarzyszenie Matki Bożej Patronki Dobrej Śmierci. To stowarzyszenie wyciąga spod bram piekła ludzi.